Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa na takim corocznym spotkaniu. Po pierwsze, cieszę się bardzo, że jesteście tutaj razem z nami, że chcecie rozwijać swoje zainteresowania i pasje, że dzielicie się nimi i tworzycie swoje środowiska. Bo nic tak nie łączy ludzi jak wspólne działanie, a to jest najważniejsze, że łączymy się, by razem czegoś dokonać i przeżywać czas wolny, razem pracować i świętować. Kiedy jesteśmy razem, jesteśmy po prostu silni.
Rozwój gminy Sułkowice na wielu płaszczyznach to nie tylko wpływ wielomilionowych inwestycji w infrastrukturę, ochronę środowiska czy bazę edukacyjną i sportową.
Jesteśmy razem i stowarzyszeni, ludzie Urzędu Miejskiego i dyrektorzy placówek oświatowych i instytucji i kapłani naszych parafii.
To w znacznym stopniu zasługa stowarzyszeń i organizacji pozarządowych działających w każdej miejscowości.
Razem tworzymy środowisko prężne, twórcze, rokujące dobrą przyszłość.
Ich członkowie tradycyjnie tuż przed Wielkanocą zostali zaproszeni przez władze samorządowe do starej szkoły w Sułkowicach, by wspólnie podsumować kolejny rok działalności.
Po drugie, cieszę się, że nasze wielkanocne spotkania stowarzyszeń,
Często mówi się o naszej współczesności, że żyjemy w czasach ludzi samotnych. Wy jesteście i tworzycie takie gremia, które niejednokrotnie właśnie łączą ludzi, pozwalają im być niesamotni, ale pozwalają im działać w jakichś tam grupach o różnej tematyce, o różnej merytoryce. I to tak samo y, ta łączność występuje u strażaków, którzy konsolidują jakąś grupę według swojego towarzystwa. Nie dość, że konsolidują tą grupę, to jeszcze drugim ludziom pomagają. Mógłbym tutaj o każdym stowarzyszeniu powiedzieć, że właśnie są takimi, taką, takimi grupami, które łączą, no i tworzą taką nową rzeczywistość, rzeczywistość, która niejednokrotnie odwołuje się do przeszłości, jest naturalną ciągłością, naturalną sztafetą w naszej społeczności. Jesteście taką solą naszej ziemi tutaj, naszej gminy i staracie się rozwijać, ale także przekazywać te treści związane z różną tematyką.
patrząc z perspektywy czasu, ważniejsze jest inwestowanie w ludzi. To oni będą tworzyć za chwilę tą przyszłość naszej gminy. Nam udaje się, czy udawało do tej pory pogodzenie tych interesów, tych inwestycji infrastrukturalnych, jak również inwestowanie w młode pokolenie, czy w ludzi, którzy chcą działać na rzecz społeczności gminy Sułkowice.
Przedświąteczne spotkanie stanowiło także okazję do podzielenia się swoimi uwagami, jakie nasunęły się członkom stowarzyszeń przez miniony rok.
Po tej części oficjalnej następują rozmowy kuluarowe, gdzie mogą wymienić się prezesi i członkowie stowarzyszeń różnymi doświadczeniami, Widać po frekwencji, że chyba chcą tych spotkań, że jest im to potrzebne. Z naszej strony chcemy im podziękować za rok pracy, ponieważ ich praca jest nieoceniona, patrząc od bezpieczeństwa, czyli strażaków, ochotników, poprzez kluby sportowe czy inne stowarzyszenia działające na rzecz gminy.
A co dla gminy jest istotne w działalności stowarzyszeń, w tym, że te stowarzyszenia istnieją na terenie praktycznie każdej miejscowości?
One nas tak de facto wyręczają z pewnych zadań, które zostały nałożone na gminę. Działają w różnych sferach, tak jak powiedziałem, i są jakby uzupełnieniem działalności tej gminy. Mówię o sporcie, mówię o bezpieczeństwie, mówię o kulturze i innych sferach życia społecznego.
Co Pana zdaniem jest najistotniejsze w działalności stowarzyszeń, tak aby mogły się rozwijać i w miarę spokojnie działać?
No myślę, że jest kilka kwestii. Rzeczywiście kilka lat, kilka lat wstecz z, z grupą kilku osób z, ze szkoły, rodziców, z, zainicjowaliśmy taki pomysł, żeby w sposób może bardziej zorganizowany zaangażować się w to, co, co dzieje się w szkole i w jakiś, w jakiś przynajmniej minimalny sposób wesprzeć, wesprzeć te działania. Jest nam miło, że inne szkoły podjęły ten pomysł w tej chwili, o ile dobrze wiem, w większości szkół w gminie tego typu stowarzyszenia na rzecz szkoły działają. Myślę, że jest kilka, kilka plusów tego typu działania, oprócz takiego bezpośredniej pomocy, bezpośredniej pomocy szkole. Myślę, że jest to okazja do integracji, integracji środowiska. Ludzie są w stanie lepiej się, lepiej się poznać.
No, moje stowarzyszenie działa już od piętnastu lat w Sułkowicach. Współpracuję w tym roku, podjęłam współpracę z Budzowem, z opieką społeczną, prowadzę paczki żywnościowe z Banku Żywności i współpracuję jeszcze z innymi organizacjami. Wożę żywność z Tesco, bezpośrednio od razu wydaję w ten sam dzień, który dotrze do domu. I współpracuję jeszcze z innymi, tak, z firmami z Kent wozimy napoje. W tym momencie dzisiaj przywieźliśmy osiem ton tych napoi.
Czy emeryci i renciści chętnie włączają się w działalność stowarzyszenia? Są aktywni tutaj w gminie Sułkowice?
Są aktywni, są aktywni i pomagają do rozładunku, także przychodzą panie, panowie.
Czy mieszkańcy Biertowic angażują się w działalność O S P?
No coraz bardziej to widać właśnie, zauważają naszą ciężką pracę, która jest praktycznie charytatywna. Jak najwięcej druhów, każdy chce coś od siebie dołożyć. No i mieszkańcy Biertowic to zauważyłem, że bardzo zauważyli to, bo są coraz bardziej tacy przychylni.
Czego zatem życzyć i strażakom z Biertowic, i innym stowarzyszeniom działającym na terenie gminy Sułkowice na najbliższe miesiące?
Ja jako młody prezes chciałbym, żeby te jednostki jak z całej gminy, jak i wszystkie szanowały się, po prostu żeby nie było, jak, jak powiedzieć, tej rywalizacji między sobą, tylko żeby każdy Wspólnie działał ze sobą, z szacunkiem podchodził do siebie, no i zdrowia.
O stronę muzyczną spotkania stowarzyszeń w Sułkowicach tym razem zadbała młoda, utalentowana wokalistka z Krzyżkowic Martyna Raczek.
Już niedługo na widnokrąg świt różowy wpełznie wolno. Mgły rozwieją się jak przędza, zbledną światła pryśnie czar.
Korzystając z okazji, chciałbym złożyć wszystkim mieszkańcom gminy Sułkowice, całego powiatu, powiatu myślenickiego życzenia z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy, życzyć opieki i błogosławieństwa Bożego, życzyć refleksji nad samym sobą, nad swoim, nad swoim życiem, życzyć samych szczęśliwych chwil.
Musi wtopić się w zapach. Rzeka szemrze pod mostami.